Bardzo. Dzisiaj chcę Was zapoznać z keyboardem J P T dwieście dwadzieścia. Zapraszam do oglądania. Widzimy, mamy tutaj takie mnóstwo przycisków. I oczywiście klawisze. Ja je podpisałam, jak byłam mała. Przez co to mi trochę tego, ale przynajmniej się yy, nie mylę. Za często. Yy, tak, i tutaj mamy... Yy, no, tutaj mamy guziczek on. I trzeba przycisnąć, przycisnąć tak dłużej, żeby to się włączyło albo wyłączyło. I włączymy, włącza się. I mamy jako pierwsze takie pia- normalne pianino. I jeśli, i widzimy tutaj takie są różne przyciski. Nie widać niestety, ale tutaj są jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i zero, minus, plus. Tutaj jest spis treści. Też niestety za bardzo nie widać, ale no przepraszam. I tak. I przypuśćmy, mamy tutaj yy, bas. Widzimy, tutaj jest bas. dwadzieścia, dwadzieścia sześć. Wpisujemy dwadzieścia sześć. Czekamy. I gramy. Tak. Jeśli chcemy włączyć, żebyśmy się czegoś nauczyli, jakieś piosenki czy coś, wciskamy D. Tu będzie leciała nam inna piosenka, ale my, jeśli my jej nie chcemy, możemy też przesunąć. Yy, po zatrzymaniu można ją przesunąć. Yy, tak. Zatrzymujemy, tutaj widzimy taki start i stop. Wtedy można przesuwać. Tak. I widzimy na przykład, ja włączę to, fanikula. I jeśli włączymy to, start, stop, to patrzcie na y, tutaj keyboard. Pokazuje nam, co grać. Widzimy. I jeśli włączymy waiting, to to nam będzie pokazywało, co my grać i będzie za nami czekało. I my dzięki temu się uczymy. Mm. I was tu nie będę zanudzał. To tak mniej więcej trwa. Yy, mamy tu taki fajny guziczek Sound Effect. Effect. Jeśli go wciśniemy, zobacz, posłuchajcie.
I tak to mniej więcej brzmi. Jeśli chcemy znowu wrócić do naszego normalnego pianina, wciskamy ten niebieski. Tak, i to na razie jest chyba tyle, bo jeśli jeszcze raz pokażemy tutaj demo, tak. Jeśli chcemy, przypuśćmy to, można wcisnąć listen, żeby to leciało. Tutaj, żeby nas się sprawdzić, że na przykład jak umiemy, to nie będzie za nami czekało, ale na koniec nas oceni. Na koniec to dzisiaj. No dziś to koniec z mojej strony. Subskrybujcie, będę uczyła grać. Do widzenia, pa pa.